Koalicja Obywatelska obiecała, że port w Gdyni będzie w polskich rękach. A co się właśnie okazało? Premier oświadczył, że znowu jemu nie wyszło. Gdyński port wydzierżawi zagranicznej spółce. Przed wojną Polacy pierścionki oddawali, aby powstał port w Gdyni, a wy go obcym oddajecie. To samo, drodzy rolnicy, było w 2015 roku, gdy oddali Duńczykom na 30 lat port zbożowy w Szczecinie. Premier składa kolejną obietnicę, że wybuduje port zbożowy w Gdańsku. W 2009 roku premier Donald Tusk obiecał, że do 2020 roku wybuduje elektrownię atomową. Kumple premiera zarobili, a nawet miejsca nie wybrali. Chociaż może port w Gdyni zbuduje, aby mogli sprowadzać żywność z państw Mercosuru. Zgłaszam wniosek formalny o przerwę i informację premiera, co zrobi, aby nikt go w Unii Europejskiej nie oszwabił i nie podpisał umowy z Mercosurem. Dziękuję.